Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam, zapraszam Was na kolejne czytanie. Zrobimy sobie teraz czytanie na nowy nadchodzący tydzień, na okres od trzydziestego czerwca do szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Drodzy moi, kończy się miesiąc czerwiec, zaczyna się miesiąc lipiec, zmienia się energia, zmienia się wibracja, zmienia się właśnie numeracja, ta wibracja numerologiczna. Zatem, moi drodzy, spodziewajmy się zmian, tak? Zmian energetycznych, zmian, które będą wpływały na nasze emocje. Drodzy moi, na początku tutaj troszeczkę Wam opowiem na temat astrologii. Co to się dzieje na nieboskłonie? A mianowicie, kochani moi, na nieboskłonie mamy taką sytuację, że Merkury sobie wkroczył do znaku Lwa. No i słuchajcie, Merkury już w tej chwili, w tym tygodniu będzie nas przygotowywał do swojej retrogradacji, która się rozpocznie osiemnastego lipca. W okresie przed retrogradacją, około dwóch tygodni, ta planeta, słuchajcie, hamuje i znajduje się w tak zwanym okresie przedretrogradacyjnym, czyli takie wyhamowanie, spowolnienie pewnych spraw, pewnych sytuacji, słuchajcie, które są związane z Merkurym. No i właśnie, Merkury, słuchajcie, to planeta osobista, więc ona ma tutaj niebagatelny wpływ na nasze sprawy, takie własne sprawy dnia codziennego, sprawy osobiste, sprawy związane z komunikacją zawodową, z komunikacją, słuchajcie, na przykład z partnerami, tak, ale też i ona ma tutaj bardzo duży wpływ na wykorzystywanie naszych umiejętności, darów i e, talentów. Słuchajcie, Merkury w znaku Lwa to on taki spokojny nie jest. <laughs> I właśnie tu zaraz na samym początku tygodnia Pokaże swoje emocje i pokaże swoje różki, a pamiętajcie, że wtedy, kiedy hamuje, więc te wszystkie emocje, te wszystkie sprawy, które są związane akurat z Merkurym, przedłużają się, mają silniejszy na nas wpływ, tak? I za chwilkę Wam o tym opowiem. Drodzy moi, dalej mamy oczywiście Saturna w znaku Barana, który nie jest tam żadnym dyplomatą, a już wcześniej Wam wspominałam na czytaniach właśnie tygodniowych, zanim właśnie serwisy informacyjne przekazały nam wiadomości o, o ataku tego państwa jednego na drugie na Bliskim Wschodzie, nie będę tutaj wymieniać, to mniej więcej właśnie dwa, trzy dni przed przewidywałam, że właśnie za sprawą tego, tego Saturna wkraczającego do znaku Barana, który absolutnie nie jest tam żadnym dyplomatą, nie jest cichy, miły, grzeczny i spokojny, możemy się spodziewać wystąpień jakichś, przede wszystkim zaostrzenia jakichś konfliktów i wystąpień, zaostrzenia konfliktów na tle religijnym, bo chyba wiecie, moi drodzy, jesteście tego w pełni świadomi, że tak naprawdę ten konflikt bliskowschodni jest konfliktem na tle religijnym, trwa, trwającym już naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo, tak? To są, słuchajcie, stulecia trwania tego konfliktu. I mamy zaostrzenie. Nie trzeba było długo czekać, moi drodzy, wystarczyło dwa dni, aby moje przepowiednie właśnie dotyczące tego, co się może wydarzyć na świecie za sprawą Saturna, bo Saturn to planeta pokoleniowa, słuchajcie, ona ma tutaj wpływ na nas, oczywiście również i indywidualnie, ale przede wszystkim na pewne pokolenia, grupy, ma wpływ na to, co się dzieje też na zewnątrz, moi drodzy, jak, jak my się odnajdujemy w pewnej grupie społeczności na świecie, no właśnie tak, tak, tak sobie ten Saturn tutaj, słuchajcie, poczyna, tak, więc on ma tutaj wpływ na duże grupy, a, a Merkury ma tutaj wpływ na nasze życie indywidualne, nasze życie codzienne. Moi drodzy, pamiętajcie, że przed okresem retrogradacji Merkurego, tak, kiedy on spowalnia, no to my już też odczuwamy to coś takie jakby takie drobne już tematy związane z retrogradacją, tak, czyli uważajmy na pomyłki, e, uważajmy właśnie na, na właściwą komunikację, uważajmy na różne właśnie opóźnienia, tak, więc jeżeli gdzieś tam będziecie się wybierali na pociąg, na jakiś autobus czy na samolot, pamiętajcie, że mogą być jakieś opóźnienia, przesunięcia. Wy również wybierzcie się po prostu na przykład te przysłowiowe pół godziny wcześniej w drogę, w podróż, no bo możecie się przez przypadek e, niestety spóźnić, tak? Więc tak to, moi kochani, wygląda. E, Merkury na samym początku tutaj, słuchajcie, znaku Lwa w tym tygodniu spowoduje y, takie sytuacje u nas y, Bardzo silne emocjonalnie. Przede wszystkim będziemy mieli dość pewnych rzeczy, pewnych spraw. E, takie przysłowiowe po kokardę, tak? Mam już tego wszystkiego po kokardę. E, niektórym z Was dosłownie pod wpływem emocji, pod wpływem jakichś doznań, pod wpływem takiego poczucia, że ja już dłużej tego nie zdzierżę, dosłownie może krew uderzać do głowy, tak? I dosłownie i, i, i tak w przenośni. Takiego ciśnienia z nerwów można dostać, zwłaszcza to może dotyczyć tutaj, słuchajcie, mężczyzn albo spraw związanych, związanych z mężczyznami. Więc tutaj bardzo mocno właśnie energia męska się zaznaczać będzie w tym tygodniu. Chwała, słuchajcie, <laughs> chwała nieboskłonowi, że mamy słońce w znaku raka, więc to będzie też tą energię tutaj łagodziło, te wybuchy energii, będzie to łagodziło te wybuchy energii męskiej. Ale o co chodzi, moi drodzy? No, wielu z nas po prostu stwierdzi, że naprawdę dość, dość wszystkiego, dość tego, dość tej sytuacji, dość sytuacji rodzinnej, dość może sytuacji zawodowej, dość może jeszcze em, czegoś innego, co się gdzieś dookoła dzieje, a może dość nawet być po prostu sąsiada, który kosi e, kosiarką trawę, a może być dość również, słuchajcie, o na przykład tych osób, które e, ze spółdzielni, tak, na przykład mieszkaniowej, gdzieś tam idą i na osiedlach koszą trawę i słuchajcie, tu nawet takie awantury e, mogą mieć miejsce, tak, zwłaszcza <laughs> między mężczyznami. Więc zwróćcie też wy, drogie moje panie, na to uwagę. No i oczywiście, jak jest teraz słońce w znaku raka, więc kobiety też bardziej czują się po prostu kobiece i czują więcej potrzeby spokoju, więc może będziecie te konflikty musiały po prostu łagodzić. Tak to, moi drodzy, może wyglądać. W innych sytuacjach to może też spowodować takie duże rozproszenie energii, tak? Będziemy chcieli tak dużo zmian wprowadzić w swoim życiu, zwłaszcza mężczyźni albo kobiety, które tak mocno czują się um, trochę facetami, tak, w życiu. No to naprawdę, słuchajcie, będziemy chcieli wprowadzić tak dużo zmian, tak, tak kilka dziedzin zmienić w naszym życiu. Możemy przez to niestety, ale rozpraszać swoją energię, chcąc skoncentrować się na wszystkim, to w zasadzie na niczym, więc na to właśnie tutaj zwróćcie uwagę. Jeżeli macie jakieś plany, pomysły i kłębi Wam się to w głowie od samego rana, to już lepiej sobie po prostu przygotujcie właśnie jakiś plan działania i według tego planu, drodzy moi, działajcie, tak? No tak to wygląda właśnie w tym tygodniu na nieboskłonie. Oczywiście pogoda będzie zmienna, więc ona też, słuchajcie, dołoży swoje, tak, do tego całego samopoczucia naszego. No i przyglądajcie się, przyglądajcie się, słuchajcie, Merkuremu, bo to taki <laughs> niezły mały pieronek. Drodzy moi, to tyle na temat astrologii. Zapraszam Was teraz na karty dla wszystkich poszczególnych znaków zodiaku. Przypomnę tylko, że to wszystko, co tutaj usłyszycie, kochani moi, to jest czytanie ogólne. Ono może, ale nie musi z Wami rezonować. Zarówno część astrologiczna, jak i również część tutaj z czytania kart.
Pamiętajcie, że żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeżeli potrzebujecie wsparcia, bo macie do podjęcia jakieś bardzo ważne życiowe decyzje, to wtedy warto korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli akurat Wam się podobają moje czytania, odnajdujecie się w nich, podoba Wam się mój warsztat pracy, styl pracy, no to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie filmiku. Drodzy moi, również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp. To jest istotna informacja z tym WhatsAppem, tak, dla osób, które są za granicą, a chciałyby się ze mną skontaktować. Moi drodzy, życzę Wam udanego tygodnia, <laughs> wspaniałego tygodnia, mimo tych, słuchajcie, nerwowych chwil, nerwowych wybuchów, możliwych wybuchów, ale skoro Wy o tym wiecie, że jest taka możliwość i że inni też są pod wpływem właśnie takich planet i takich energii, to myślę, że będziecie zgrabnie tutaj tego wszystkiego unikać. No i oczywiście, kochani, zachęcam do zapoznania się z czytaniami specjalnymi, Archetyp Matki w Tobie, Rana Matki oraz czytania Anielski Przekaz Wiosna i Lato dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wszystko oczywiście będziecie mieli podlinkowane na dole w opisie. Raz jeszcze, kochani, wszystkiego dobrego i słuchamy, co w kartach. Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie wodniki. Teraz Was zapraszam na czytanie z kart. Przypomnę, moi drodzy, że to jest czytanie na nowy, nadchodzący tydzień, na okres od trzydziestego czerwca do szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Już patrzymy sobie, wodniki, moje drogie, co tutaj w karcianej trawie dla Was piszczy. No i kochani, em, trzymajcie się cieplutko, bo Merkury, Merkury za chwileczkę będzie wyruszał w retrogradację i może troszeczkę tutaj namieszać szyków. No i oczywiście też pewnie będzie Was tutaj trochę emocjonalnie bodźcował, moje drogie, moje drogie wodniki. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną wodników, rezonujące ze mną wodniki na nowy nadchodzący tydzień, trzydziestego czerwca, szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, macie kartę siódemki mieczy. Hmm. Brzydkie sprawy, słuchajcie. Raz, że iluzje, dwa, że zdrady, trzy, że coś dziwnego w internecie się zadziewa lub za pomocą internetu.
Więc też trzeba byłoby na to, moi drodzy, zwrócić uwagę. No, co my tutaj mamy w tej siódemce mieczy? Nigdy nic ładnego, nigdy nic fajnego. E, poprosimy karty uzupełniające, dointerpretowujące dla rezonujących ze mną wodników, rezonujące ze mną wodniki na okres trzydziestego czerwca, szóstego maja, szóstego lipca, przepraszam, dwa tysiące dwudziesty piąty, trzydziesty czerwiec, szósty lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. A skoro powiedział mi się maj, no to może w maju coś żeście robiły, załatwiały i teraz te tematy tutaj wychodzą, co? Może to właśnie maj, a może nawet i właśnie ten szósty maj, który mi się tak powiedział. Dobrze, poprosimy te karty. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Moi drodzy, pod spodem talii macie kartę listu. No właśnie, a więc jakieś listy. Mogą Wam zginąć jakieś listy, może Wam coś zaginąć, słuchajcie, jakieś papiereczki, coś w tym stylu. Więc um, pilnujcie tego, dobrze. E, ktoś może Wam nawet chcieć coś po prostu ukraść, więc też bardzo proszę, zwróćcie na to uwagę. No i cóż, moi drodzy, jakieś wiadomości, informacje, które nie do końca są prawdziwe, nie do końca są szczere, jakaś intryga. Zobaczymy, o co tutaj z tym więcej chodzi. O, proszę, rycerz mieczy i tęsknota. Zatem będziecie, moje drogie e, wodniki tutaj, o, wy też będziecie tutaj robiły porządek w sprawach osobistych, w różnych iluzjach. Może nakryjecie kogoś na kłamstwie, może nakryjecie kogoś na zdradzie. Troszkę widzę, że tutaj tak dosyć często dla tej drugiej części, dla drugiej szóstki znaków zodiaku pojawiają się właśnie tutaj pewne karty, tak, a to ten wdowiec właśnie się przeplata, a tutaj też nam się przeplata, e, przeplata nam się, moje drogie wodniki, e, ta właśnie karta e, trochę pieniędzy. No zobaczymy. E, Arkan Wielki, sprawy ważne i przeznaczeniowe. Macie tutaj księżyc na ostrzeżeniach, więc warto sobie sprawdzić, gdzie macie księżyc w swoich horoskopach urodzeniowych, w jakim znaku, w którym domu. Ewentualnie warto też sprawdzić, co się gdzieś właśnie dzieje w znaku jakimś wodnym u Was, zwłaszcza ryby, ale również i rak, dobra? Czy coś macie w znaku ryb, w znaku e, raka, ewentualnie w domach tradycyjnie przypisanych dla tych znaków, czyli dom czwarty i dwunasty horoskopu urodzeniowego. Moi drodzy, ogólna aura tygodnia, karta rycerza mieczy oraz karta tęsknoty. Słuchajcie, moi drodzy, no ja tutaj widzę takie bardzo definitywne, a nawet momentami drastyczne działania z waszej strony. Karta tutaj ta siódemki, słuchajcie, w podstawie i karta listu mówi o tym, że no właśnie, możecie otrzymać jakieś wiadomości, informacje, coś takiego. Coś do was dojdzie tutaj, dojdzie do was to jakaś wieść, że ktoś was właśnie może tam w jakąś aferkę wkręcił, wystrychnął na dudka, wręcz nawet zdradził, czy okłamał, czy oszukał, czy coś chciał wam tutaj ukraść. Moi drodzy, widzę tutaj w tym tygodniu też takie bardzo duże u was porządkowanie w związku z powyższym przestrzeni.
Widzę odcinanie się od różnych osób, toksycznych historii i tematów. Widzę, moi drodzy, też odcinanie się, uwaga, od jakichś wampirów energetycznych. Dojdzie do Waszej świadomości, do, uświadomicie sobie, że ktoś na Was wampirzy energetycznie, zatem będziecie się od niego w tym tygodniu bardzo intensywnie odcinać. Wy, drogie moje wodniki, doskonale zdajecie sobie z tego sprawę, że jakaś osoba w Waszym otoczeniu ma niesamowite umiejętności interpersonalne, ale tak naprawdę tylko Wy o tym wiecie. Jeżeli Wy próbujecie oponować, próbujecie y, nawracać, że tak powiem, świat, tak? E, informować, demaskować, nie udaje Wam się to, ponieważ ludzie w otoczeniu nie widzą tego e, czegoś, co Wy widzicie, tej całej prawdy. Nie mają po prostu tej wiedzy. No i tutaj, moi drodzy, pewnego rodzaju też widzę jakiś zgrzyt. Rycerz Mieczy, moi drodzy, pokazuje też nagłe wyznaczenie swoich własnych granic. Komuś odcięcie się od czegoś, wyznaczenie granic, zwłaszcza jeżeli za czymś, za kimś tęsknicie. Widzę tutaj też w tym tygodniu porządkowanie strefy emocjonalnej. Bardzo mocno będziecie porządkować strefę emocjonalną, ale moi drodzy, przy użyciu, uwaga, rozumu, chłodnego rozumu. I mm, no nie pozwolicie sobie już tutaj na pewne ściemy, na pewne jakieś takie, słuchajcie, chore historie, chore sytuacje w swoim życiu. Rycerz Mieczy, moi drodzy, i karta tęsknoty pokazuje mi też tutaj na takie historie i takie sytuacje w waszym życiu, w których musicie po prostu upomnieć się wręcz o właściwe traktowanie siebie. Czy to będzie praca zawodowa, czy to będzie właśnie w miejscu pracy, czy to są sprawy osobiste, czy rodzinne. Moi drodzy, ale o właściwe traktowanie samego siebie, waszej osoby. Bo jeśli tego nie zrobicie, to uwaga, nikt się tutaj, moi drodzy, nie domyśli, że coś jest po prostu nie halo, że postępuje w stosunku do was nie fair, niestosownie, rani was. Odcięcie, moi drodzy, takie szybkie, definitywne od jakiejś osoby, sytuacji właśnie, za którą tęsknicie. Jesteście z tego powodu troszeczkę odwróceni tyłem do życia, opozycyjni do otaczającego was świata. Ja widzę nawet takie bardzo szybkie i takie, bym powiedziała, trochę nawet takie z waszej strony drastyczne działanie, tak? Odcinam się od wszelkich rzeczy, wszelkich sytuacji, które mnie tak naprawdę blokują, bo ja to tutaj widzę. Czyli mamy, słuchajcie, siódemkę mieczy. Coś naprawdę do was dojdzie. Tu naprawdę do was dojdzie jakaś wiedza, internet, więc no, słuchajcie, <laughs> możecie sprawdzać jakieś, nie wiem, korespondencje, tak? Może ktoś zapomni czegoś wyłączyć przy was i wszystko się objawi. Jakie macie szanse, moi drodzy, w tym tygodniu? Karta siódemki denarów oraz karta e, pieniędzy. E, trochę pieniędzy, to jest trochę pieniędzy. Moi drodzy, karta trochę pieniędzy, ona tutaj przedstawia Świecznik z trzema świecami, który jest częściowo przysłonięty taką zasłoną. Ja tę kartę bardzo często nazywam kartą trójki, porównuję ją do tarotowej trójki kielichów. Moi drodzy, mamy tutaj wszelkiego rodzaju sytuacje, gdzie mm, nie do końca są jakieś y, czyste i precyzyjne mm, y, układy, gdzie nie do końca są jakieś czyste i precyzyjne y, tutaj jakieś propozycje w, w waszym kierunku, tak? E, składane. A więc, moi drodzy, mamy tutaj wszelkie jakieś dziwne sytuacje osobiste, tak? Gdzie y, propozycja ma po prostu drugie dno i też jakieś sprawy zawodowe, gdzie ma tutaj to niestety, ale jakieś drugie dno. I tak naprawdę może w sprawach zawodowych ktoś Was tutaj, moi drodzy, wykorzystuje emocjonalnie, a w sprawach osobistych również, bo tutaj jest jakieś drugie dno, propozycja tej osoby niestety nie jest czysta, ma jakieś ta osoba inne intencje. No i właśnie tutaj te intencje wychodzą na światło dzienne. Nieszczere, słuchajcie, intencje zarówno kontrahentów e, zawodowych, jak i, słuchajcie, osób z jakiegoś partnerstwa osobistego. No, ewentualnie też może być to jakaś osoba w rodzinie, tak? Więc jakieś takie tak, po, po rodzinie, sprawy emocjonalne związane z rodziną. I tutaj, moi drodzy, no właśnie, jakaś propozycja jest nie do końca szczera. Są nieszczere i nieprawdziwe intencje. Karta dwójki denarów, moi drodzy, mówi o tym, że macie szansę po prostu skończenia takiego zastanawiania się, czy tu, czy tu, czy jedną nogą tu, jedną nogą tam. Czy jednak mam w tym tkwić, czy nie? Czy mam przyjąć tę propozycję zawodową, czy osobistą, matrymonialną, jakąś dziwną, czy nie? I tutaj, moi drodzy, taka chwiejność, takie nie, niemożność w którymś momencie naprawdę zdecydowania i takie żonglowanie faktami, trochę manipulowanie samemu sobie własną głową i własnymi emocjami, to się kończy. Tu mamy, zobaczcie, rycerza mieczy, który działa bardzo szybko. To jest najszybszy rycerz z całego, z całego tarota, tak? To jest bardzo szybka karta, więc on działa szybko, definitywnie, raz i koniec. I tutaj, moi drodzy, wychodzą na światło dzienne właśnie jakieś tematy związane z jakąś intrygą, z jakąś zdradą, z jakimś kłamstwem, z jakimś oszustwem, z jakąś kradzieżą czasu i energii i również oczywiście emocji. Dwójka denarów, moi drodzy, i karta trochę pieniędzy pokazuje też właśnie na jakieś sytuacje związane z takimi lichymi umowami o pracę, z takim lichym wynagrodzeniem. E, Tutaj, moi drodzy, dostrzegacie jakieś drugie dno tej całej sytuacji, wychodzicie po prostu z tego obronną ręką, więc możecie tutaj z jakichś tych sytuacji zawodowych też rezygnować, tak? Dwójka denarów, moi drodzy, i karta podarunku. Chwiejna też sytuacja finansowa, związana właśnie z jakimiś nie do końca szczerymi propozycjami, moi drodzy, albo nie do końca szczerym postępowaniem względem Was, albo właśnie wykorzystywaniem Was i z tym, że macie może wrażenie, że pracujecie za zbyt małe pieniądze, ona się tutaj, słuchajcie, ta sytuacja klaruje, ona się tutaj kończy. Decydujecie się, w końcu podejmujecie jakąś decyzję. Stabilizacja finansowa też tutaj następuje i stabilizacja emocjonalna, uczuciowa. Coś, jeżeli jest, słuchajcie, dziwnego na rzeczy z relacjami, to się to będzie kończyło. Księżyc, moi drodzy, księżyc i karta wdowca. Ostrzeżenia. No cóż, kochani moi. Ostrzeżenia mamy tutaj takie, że są ostrzeżenia, <laughs> tak można by powiedzieć tutaj w Księżycu. Ale o co chodzi? Kochani moi, po pierwsze, bardzo proszę, żebyście uważali na jakąś taką osobę w waszym otoczeniu, która kocha strzelać fochy. I strzelając te fochy, również po prostu manipuluje wami, manipuluje otoczeniem. Może to być osoba z pracy, może to być osoba w relacji, może to być jakaś osoba z otoczenia zawodowego, rodzinnego, tak? To jest po prostu taki człowiek, bardzo, wiecie, taki bardzo niby przewrażliwiony właśnie na swoim własnym punkcie. Jakieś ma takie troszeczkę nierealne podejście do życia, bo ma nierealne, takie jakieś nierealne, romantyczne, nie wiadomo jakie. Bardzo jest taki przewrażliwiony na własnym punkcie i oczywiście z tego powodu też lubi strzelać fochy. A zatem, moi drodzy, uważamy na tą osobę. E, karta wdowca też pokazuje, że to może być właśnie osoba z przeszłości, to może być osoba, która jest niegotowa do wzięcia odpowiedzialności za swoje własne życie, za swoje własne czyny i nie jest gotowa do wzięcia odpowiedzialności mm, również za relacje, za związek, za drugą osobę. No po prostu tak sobie, wiecie, nie jest w pełni ten człowiek gotowy do tego, żeby podjąć tutaj jakieś kroki w życiu ważne, które są dla Was też istotne. Nie jest gotowy się zdeklarować, nie jest gotowy tutaj, jeśli chodzi o kwestie osobiste, nie jest gotowy zdeklarować się, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, tak? To jest właśnie taki człowiek. To jest też człowiek dosyć, bym powiedziała, taki toksyczny osoba. Bo nie, nie, ja tu nie będę już w tej chwili rozróżniała płci, bo to nie ma znaczenia. Jest to, słuchajcie, toksyczna bardzo osoba. No i tutaj właśnie karty przed ym, tą toksyczną osobą w, tutaj ostrzegają. Ostrzegają, że tutaj są jeszcze jakieś właśnie tajemnice ukryte z tą osobą. One będą wychodziły na światło dzienne właśnie w tym tygodniu, moi drodzy. I to spowoduje, że no naprawdę będziecie w końcu tak działać, no weźmiecie ten miecz do ręki, tak i będziecie działać. No nie dosłownie, moi drodzy, no w przenośni, tak, ale po prostu odetniecie się, wyznaczycie swoje własne granice, upomniecie się o, o swoje, e, o swoje miejsce w życiu, o swoje pieniądze, e, o szacunek do siebie, e, moi drodzy, i wyznaczycie bardzo ostro, definitywnie po prostu granice, tak? Tak to po prostu widzę. Ale no słuchajcie, wy, wy, wyjdą tutaj na światło dzienne te sprawy. Tajemnice brzydkie, jakieś osoby, to też będzie, może być wasz wspólnik, może być osoba waszego partnera, partnerki. Też może być jakiś rodzic, słuchajcie, tak? Jakaś tego typu historia tutaj z tym związana. Wychodzą na światło dzienne bardzo niefajne po prostu tematy i one, z, one, ale one Wam pomogą, moi drodzy, postawić kropkę nad i, czyli przyspieszycie swoje działania. No i wtedy weźmiecie właśnie tutaj, pójdzie w ruch rycerz mieczy, tak? <laughs> Także moje drogie wodniki, mimo wszystko tydzień i tak się zapowiada fajnie, tak? Tak się zapowiada ciekawie, dlatego że ja tutaj widzę jedno wielkie uporządkowanie jakiegoś bagniska w życiu, czego naprawdę Wam, moje drogie wodniki, serdecznie z całego serca życzę. Zapraszam na kolejne spotkania, życzę wszystkiego dobrego, moi drodzy, i do usłyszenia.